Witam, witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Dzisiaj pogadamy o umiejętnościach. O umiejętnościach w Path of Exile i o gemach, które supportują te umiejętności, zmieniają w pewnym sensie mechanikę używania tych umiejętności, buffują te umiejętności, przyspieszają użycie i tak dalej, i tak dalej. To jest film w odpowiedzi na prośbę widzów, żeby taki film stworzyć. Mnie cieszy to, że naprawdę wielu z Was spróbowało po Path of Exile. I tak lekko się zdziwiło, jak wygląda itemizacja tutaj. Jest bardzo rozbudowana i to jest wielki plus tej gry. No więc przejdźmy do meritum, wejdźmy do skrzyni. To będzie taki film, taki dość luźno mówiący o różnych typach połączeń, bo omówić je wszystkie nie sposób. Tak więc pokażę Wam kilka wyjątków, jak w jaki sposób to działa i jak można rozpoznać support gem, jak można rozpoznać umiejętność. Tak więc tutaj patrzycie tak naprawdę na te kamyki, to są wszystko supporty. To są wszystko kamyki supportujące. Skąd wiem? Ponieważ po prostu jest opis support. Jak macie level, tutaj jest level piętnasty umiejętności i tam macie powyżej melee, support i atak. Jak jest support, to znaczy, że to jest gem, który można przypiąć do jakiejś umiejętności. A tutaj z kolei mamy same umiejętności, bardzo łatwo je poznać, choćby po kształcie, jak również po opisie. Tutaj mamy na przykład atak melee, to znaczy, że to jest umiejętność do ataku. Przeważnie jest, są, są rozpisane e, obrażenia na tych e, kamieniach. I albo piszę, że to jest to spell, czyli czar, atak, czyli atak, melee, czyli walka wręcz. E, tutaj mamy na przykład napisane bow, czyli łuk, czyli jest to, jak widzicie, atak. E, dobry przykład. Fire, attack, A O E, duration bow, czyli to są obrażenia od ognia, zadaje obrażenia od ognia, atakuje, wiadomo. A O E, A O E to znaczy, że to jest atak obszarowy, działa na pewien obszar. To jest bardzo ważna, bardzo ważne słowo klucz, taki keyword, ponieważ bardzo dużo support gemów również ma A O E w swojej nazwie, co oznacza, że ten support w teorii powinien działać z tym, z tą umiejętnością. Duration, czyli to trwa, czyli jest jakaś coś, coś jest, jest jakiś aspekt tej umiejętności, która po prostu trwa w czasie. No i bow, czyli łuk, można używać tylko w łukach. Kolejny przykład, mamy Cold Spell Duration. W tym przypadku jest to zbroja. Pisze Arctic Armor, jednakże również jest przymiot spell, bo jest to czar i do tego czaru można przypiąć różne również um, support gemy, które mają również przymiot spell, czyli czar. Również trwa w czasie i tutaj mamy cold, czyli jest związany z mrozem.
Z mrozem. Tutaj mamy czar typowy do zadawania obrażeń, Arc, czyli to jest taki chain lightning jakby, czyli błyskawica, która się odbija od kilku wrogów. E, jak widzicie, mamy tu lightning, czyli błyskawica, spell, czyli czar i chaining, czyli przeskakuje pomiędzy wrogami. Są również support gemy, które mają również chaining jako słowo klucz i można dopiąć do tego czaru. I jak widzicie, poniżej zadaje konkretne obrażenia. Ma również wymagania. Każdy czar, słuchajcie, i każdy support gem ma wymagania. W tym przypadku mamy level dziewiętnasty, czterdzieści osiem inteligencji musicie posiadać, żeby w ogóle używać tego czaru. Jak już wcześniej wspomniałem, weźmy to jako przykład, to jest bardzo dobry przykład. E, cóż możemy sobie jeszcze wziąć? O, weźmy na przykład Split Arrow i możemy wziąć również, może nie aurę, albo aurę też weźmiemy, to jest bardzo dobry przykład. Hmm, chcę wam po prostu pokazać, o, Freezing Pulse, to jest świetny przykład. E, chcę wam pokazać na przykładzie tych umiejętności, co można uczynić z nimi, e, z tymi czarami. No i przejdźmy do zakładki Support. No i w tym przypadku, słuchajcie, e, najważniejsza sprawa jest taka, że do każdego tego gemu można przypiąć nawet do pięciu, pięciu support gemów. Nawet do pięciu, wyobraźcie sobie. Ale żeby to zrobić, to potrzebujemy mieć przedmiot, który ma socket, ma sześć socketów. sześć. To jest bardzo dużo i bardzo ciężko taki sprzęt dorwać. Jest to bardzo drogi przedmiot, nawet biały. Więc wbijamy jedną umiejętność i podpinamy pod to pięć supportów. pięć. Co możemy zrobić w przypadku Split Arrow? Dużo rzeczy, tak na, na, naprawdę. Ja właśnie tak przeglądam sobie jeszcze mm, jedną ważną kwestię, ponieważ um, tutaj to jest właśnie tak, to jest coś, co nie piszę w tych opisach tych umiejętności. Weźmy sobie więcej umiejętności do łuku. Ja wam pokażę jedną ważną, naprawdę bardzo istotną rzecz. Jeżeli sobie weźmiemy na przykład jakąś, na przykład Lesser Multiple Projectiles, to jest to support do, do projectile'ów, można powiedzieć, czyli do, do pewnych czarów, które wysyłają jakiś obiekt, który leci, który sobie leci. Innymi słowy, ten support gem tworzy dwa dodatkowe pociski. Czyli to są pociski. Tak? Dwa dodatkowe pociski, w opisie macie tutaj. Zwiększa obrażenia tych pocisków o dwanaście procent, wszystkich trzech w tym przypadku, ale zmniejsza ich ogólne obrażenia o trzydzieści procent. Więc z, levele, z levelem będziecie levelowali ten support gem, to zwiększone, będą się zwiększać obrażenia, ale zamiast jednego pocisku będą wylatywały trzy, czyli ogólnie powinniście zadawać o wiele większe obrażenia, tak? No i co ciekawe, Ten kamień możemy podłączyć pod każdy praktycznie, pod każdą umiejętność, która, yy, którą możemy podpiąć w łuki. Co jest ważne, yy, tu w tym kamieniu nie pisze projectile. To musicie wiedzieć, że każdy kamyk, który wysyła pociski w przypadku łuków, można podpiąć Lesser Multiple Projectile, albo Greater również jest Multiple Projectile, który tworzy chyba cztery dodatkowe pociski, więc to jest ważne, żeby wiedzieć. I co ciekawe, są czary, tak jak Freezing Pulse, które posiadają przymiot, jak tu widzicie, keyword, cold, projectile i spell, czyli jest to czar, który wysyła pociski, które trafiają w przeciwnika. Jeżeli podpie-, podepniemy tą umie-, ten support gem pod niego, to w tym momencie zamiast jednego pocisku, który zadaje obrażenia od mrozu, on akurat jest bardzo fajnym czarem, bardzo polecam, bo przelatuje przez wszystkich. On nie trafia poszczególnych przeciwników, tylko przelatuje przez wszystkich. To jest bardzo ważne i za chwilę wam powiem dlaczego. Mm, w tym momencie wysyła trzy pociski, jak podepniemy to. E, może ja tutaj mam dla przykładu, o proszę bardzo, e, tutaj mamy Freezing Pulse i tu mamy pod, podpięcie. I w tym momencie ten czar Freezing Pulse ma Lesser Multiple Projectiles. Jeżeli weźmiemy sobie go, znajdziemy, no jest tutaj, to jak widzicie tą literkę I, jeżeli wyciągnę, to I znika. Jeżeli podpinam, to I jest. W takim przypadku, e, po, po prostu wiemy, mm, wiemy, że dana umiejętność działa. E, po tym, jak, e, po prostu podepniemy to pod to. I to jest bardzo ważne, żeby sobie sprawdzić. Jak widzicie, tutaj też jest literka I. Jak widzicie, tutaj projectile'a nie ma, a podpinam i to działa. Tak? Tylko musimy mieć do tego łuk. Wpiąć możemy, ale to nie będzie działać w momencie, kiedy nie będziemy mieli łuku. Typowe. Tak samo, e, ta pułapka tutaj, której ja używam. Jest to Bear Trap. Bardzo ważna pułapka dla wszystkich ludzi, którzy chcą przytrzymać stwory z dala od siebie, wszystkich postaci. To jest z dala od siebie, chcą przytrzymać stwory z tego względu, że po prostu zatrzymują w miejscu. Stwory zadają bardzo dużo obrażenia. To jest pułapka, która zadaje najwięcej obrażenia w grze, e, sama z siebie. Nie mówimy o zbuffowanych pułapkach, tylko sama z siebie. I w tym momencie, jak podepniemy do tej pułapki tutaj, ona jest dokładnie tu, tu jest opis, mm, podepniemy multiple traps, to jest ważne, to w tym momencie ja wyrzucam na ziemię nie jedną pułapkę, tylko trzy, czyli dwie dodatkowe pułapki. I w przymioty, czyli słowo klucze, to jest support na tym kamyku i trap, czyli pułapka. Tutaj mamy trap, czyli się zgadza, duration i cast, czyli można by jeszcze wrzucić tutaj kamyk, który zwiększa czas trwania tej pułapki na ziemi i cast, czyli to jest po prostu, e, czar tak naprawdę. Mm, czyli castujemy to.
Chociaż cast nie, nie musiałoby tu być tak naprawdę. No i w tym momencie, jak przypiąłem, to jest literka T jako trap, czyli zbafowany. Jak wyciągnę, to literka znika. Klikam, literka jest, czyli to działa. I teraz dla przykładu mogę wyjść na zewnątrz i wam pokazać mniej więcej, jak to wszystko wygląda. O, tak łatwiej pokazać. Jak widzicie, wyciągnę ten kamień. Pyk, jest jedna pułapka rozłożona na ziemi. Co najważniejsze, jak jest bardzo dużo stworów, to podpinam teraz multiple traps, rzucam na, pułap, na, na glebę jeden, jedną pułapkę, drugą pułapkę. Tak naprawdę są w drzewku przymioty, które zwiększają ilość możliwych pułapek. Bo może jeżeli wrzucę kolejną pułapkę, to tamte się rozwalają, niszczą się po prostu. Więc możemy tak naprawdę na ziemi mieć do dziewięciu pułapek w momencie, kiedy znajdziemy te punkty na drzewku. To jest bardzo ważne. Teraz dla przykładu pokażę Freezing Pulse. Freezing Pulse wygląda tak. To jest taki pocisk mrozu przelatujący przez wszystko, on nie trafia w nic. Żebyście zrozumieli Freezing Pulse. To jest czar, który nie trafia w obiekt, tylko przelatuje przez niego, zadając obrażenia. To jest bardzo ważne, dlatego, bo jest dużo supportów, które działają w momencie, kiedy trafisz w obiekt, to wtedy coś się dzieje. I za chwilę wam pokażę, o co chodzi. W tym momencie, jak podepniemy pod to nasz ukochany czar Lesser Multiple Projectile, czyli połączymy projectile z tym przedmiotem, ten przedmiot łączymy z tym, czyli projectile z projectilem, pyk, pokaże się literka i w tym momencie jest więcej pocisków i jest większe, są większe obrażenia. Co ważne, jak kursor dajemy dalej, to one się skupiają jakby w jednym miejscu. Jak kursor damy na naszą postać, to atakujemy w różne strony. To jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, że jak ktoś jest blisko, to żeby po prostu nie robić to w taki sposób, tylko po prostu atakować lekko za nim. To jest bardzo mocny czar, zamrażający przeciwników, polecam. Ok. Pójdziemy sobie, kupimy jakiś zbędny łuk. Totalnie głupi łuk, który, który po prostu ma o dwa połączone. No idealnie. Ten gościu mnie lubi. A tam mam nawet trzy połączone. No to idealnie jeszcze, jeszcze lepiej. A tego łuku już nie chcemy, możemy go zniszczyć. Ok, pójdziemy sobie, zamontujemy jakieś czary. Naprawdę fajne czary nauki. Czyli wejdźmy sobie na przykład Explosive Arrows, Arrow weźmiemy, połączymy sobie Lesser Multiple Projectile z tym i mamy jeszcze jedno, jedno zielone miejsce, jak tu widzicie, żeby kupić, żeby wrzucić jakiś support gem. I się zastanówmy razem, co można by zrobić. Ja tutaj mam na przykład Pierce, czyli jest to support i projectile, czyli możemy się przebić przez wroga. Strzała przelatuje przez wroga. Jednakże w przypadku, kiedy będziemy chcieli używać Explosive Arrows, czyli strzał wybuchających, wbijają się w przeciwnika i chcą wybuch- i mają za zadanie wybuchnąć, zadać obrażenia, to Pierce w tym przypadku jest kiepskim pomysłem, bo po prostu te strzały będą przelatywać przez gości i te obrażenia z wybuchu, no ich po prostu nie będzie, bo gościu nie trafi.
Więc możemy sobie wziąć nawet Mana Leech, wysysanie many z przeciwnika za zadanie obrażeń. To Mana Leech działa na każdy praktycznie umiejętność, każdy czar. Co więcej, Chain tutaj nie będzie działać w tym przypadku. Hmm. Możemy sobie Faster Projectile wrzucić. To jest bardzo fajne połączenie, również w stosunku do Freezing Pulse. Dlaczego? Ponieważ Faster Projectile wszystkie pociski lecą trzydzieści procent szybciej, zadając większe obrażenia. To jest standardowe połączenie dla każdego czaru. Wyjdźmy sobie na zewnątrz i postrzelamy trochę. Zobaczycie, jak działa. Ok. <clears throat> Wyłączymy Lesser Multiple, strzelam, trafia strzała i wybucha. Podłączymy Lesser Multiple i trzy strzały <laughs> trafiają i wybuchają, na przykład w ten obiekt, albo w ten, albo w tą małpę. O, to jest automatyczna destrukcja. A jak widzicie, coś trafi i wybucha, w coś trafi, wybucha. O, poleciało. <laughs> Co jest najważniejsze, jak wypnę Faster Projectile, to te strzały lecą troszkę wolniej. Co jest najważniejsze, są czary, które po prostu lecą bardzo powoli i zadają obszarowe obrażenia. Wtedy można podpiąć kamyk Slower Projectile, czyli opozycja do tego kamienia, czyli w tym przypadku pociski lecą wolniej, ale zadają zwiększone obrażenia. Więc można naprawdę się z tym bawić. Jeżeli chodzi na przykład o Burning Arrow, wygląda to też fajnie, ponieważ traf, jak strzała trafi, od razu wybucha. Wygląda to w taki sposób. Więc to jest naprawdę bardzo fajne połączenie, jak na ten czar. No ale już skończmy z tymi łukami, bo powiem wam, że to jest bardzo, to są bardzo proste połączenia. Powiem wam o teraz, powiem wam troszkę teraz o trudniejszych sprawach. Włożymy, włożymy sobie tu nasze szpony. Teraz wam opowiem trochę o kamieniach Multistrike i Melee Splash. Melee Splash jest to support, który powoduje, że każdy atak walki wręcz, czyli na kontakt, zadaje obszarowe obrażenia. Obszarowe. Czyli w momencie, kiedy mamy coś takiego jak Viper Strike, czyli to jest chaos, jak popatrzmy na przedmioty, chaos, attack, duration i melee. Czyli chaos, obrażenia z chaosu, atak, czyli typowy atak do walki wręcz, duration, czyli to trwa w czasie, zaraz wam powiem dlaczego, i melee, czyli właściwie to melee jest do walki wręcz, a atak to jest typowy atak. Duration. Poniżej w opisie zobaczymy, że on, ten czar, zadaje dziesięć procent zadanych obrażeń, przekształca w dodatkowy chaos damage, który trwa w czasie. Dokładnie siedem sekund. Więc w momencie, kiedy podepniemy ten czar, I on jest tutaj. To mam tutaj dwie literki. Ja wam pokażę, dlaczego są dwie. Teraz nie mamy literki. Teraz podepniemy pod to Melee Splash. Jak widzicie, Viper Strike ma S, czyli dodatkowo działa Melee Splash. I dodamy bardzo drogi gem i bardzo mocny dla każdej postaci melee walczącej wręcz. To jest Multi-Strike, który powoduje, że każdy wykonany atak powtarzacie go trzy, dwa razy dodatkowo. Dwa razy dodatkowo. Jest support gem dla czarów, który się nazywa Spell Echo. W tym momencie, kiedy rzucicie czar, to ponawia wam ten czar. Bardzo mocny do valgemów, do wszelkich właściwie umiejętności. Jest też drogi. Więc ten multi-strike podepniemy również pod to. Jak zauważycie, tu jest taka przestrzeń, wolna przestrzeń. To nie ma znaczenia, to działa dalej. I w tym przypadku mamy podpięty multi-strike, mamy podpięty mm, melee splash i w tym momencie atakujemy tym Viperem trzy razy, zadając obszarowe obrażenia, oczywiście zmniejszone przez ten, przepraszam, przez ten gem melee splash. Więc możecie w taki sposób to połączyć i pokażę wam efekt. Ja może na jakichś stworach troszkę mocniejszych weźmiemy sobie na Cruel Ledge, będzie bardzo dobry, będą stwory już obok. Wejdziemy sobie tam i zobaczycie, w jaki sposób zadaję obrażenie. Ja wyciągnę Melee Splash, zostawię Multi-Strike, wyciągnę Melee i przejdziemy sobie do jakiegoś stwora i zadamy obrażenia. Widzicie, atakuję trzy razy, zostawiam tutaj Poison. A co się stanie, jak włączę Melee Splash do tego? Ja atakuję obszarowo, zadając obrażenia i obszarowo um, wrzucam im doty, które zadają z czasem e, obrażenia od e, chaosu, jak widzicie. Widzicie, piękna sprawa. Biegnę dalej do jakichś stworów. O, w taki sposób. To wszystko obszarowo morduje, zabija. Bardzo fajna rzecz. Bardzo mocno, co jest najważniejsze. Dokończymy te stwory. Wam pokażę, w jaki sposób jeszcze używać pewnych zaklęć, których tak naprawdę, których tak naprawdę nie musicie posiadać. A może właściwie nie potrzebujemy teleportu. Słuchajcie, czyli to połączenie Multi-Strike plus Melee Splash jest mega ważne, mega mocne. Można nawet zmienić umiejętności na Dual Strike. W tym momencie tu będziemy atakowali szponami od razu osiemset dwadzieścia jeden yy, obrażeń. To jest naprawdę super sprawa. No i co więcej, teraz wam pokażę, w jaki sposób łączyć pewne umiejętności, ale będziemy musieli jednak wrócić, żeby móc je używać z automatu po zabiciu stwora, po zadaniu krytyka i tak dalej, i tak dalej.
Mam tutaj przy sobie Cast on Melee Kill. To jest support, który powoduje, że jak atakujemy y, mm, czarem czy umiejętnością do ataku, czymkolwiek i zabijemy gościa, to mamy aż sześćdziesiąt sześć procent szansy, że spowodujemy, że dany czar mm, sam się rzuci. Bez many, bez niczego. Mamy dużo takich umiejętności. Cast on, e, cast on Critic mamy, Cast on Death również mamy. Ale skupmy się na tym Cast on Melee Kill, ponieważ on nie działa tak, on nie działa tak, jak myślicie. Bo bardzo dużo ludzi, jak patrzy na ten gem, to myśli sobie, no dobra, to ja zrobię tak, że wrzucę sobie Cast on Melee, Cast on Melee Kill, wrzucę sobie na przykład Freezing Pulse, tak? I w taki sposób, jak kogoś zabiję, to ten Freezing Pulse automatycznie będzie się rzucał. <laughs> Będzie się rzucał. E, automatycznie zostanie, mm, no czar po prostu zacznie działać. Lub jakaś aura, albo jakiś debuff. Mm, może znajdziemy szybko jakąś aurę lub jakiś debuff. O, na przykład Frostbite. Bardzo dużo ludzi na początku tak myśli. Jednakże e, on jest specjalnie ograniczony, ponieważ je, e, ponieważ balans musi być w grze zachowany. My, te, te kamienie byłyby bardzo mocne w tym momencie. I musimy je podłączyć w taki sposób, że wybieramy daną umiejętność, którą chcemy atakować, na przykład Dual Strike. I jest tu włączony Cast on Melee Kill. Działa to w taki sposób, że wszystkie czary, które ja tu, tu, tu wrzucę do tej dziury i do tej dziury, one zostaną rzucone w momencie, kiedy ja tą umiejętnością zaatakuję i tą umiejętnością zabiję. Czyli wrzucimy sobie Frostbite, to jest taki debuff na mróz, zmniejszenie odporności na mróz u stworów. I wrzućmy sobie dla przykładu na przykład Freezing Pulse i zobaczymy, czy będzie działać. A przepraszam, ja tu mam czerwony, czyli musimy wybrać czerwoną umiejętność. Czyli na przykład jakiś totem, Shockwave Totem, Determination, to jest aura, to nie. Mm, o, tutaj mamy bardzo dużo umiejętności, wybierzemy sobie coś ciekawego. Molten Shell to jest świetna sprawa. Wrzucamy. No i Molten Shell to jest akurat y, czar, typowy czar, który powoduje, że mamy taką ognistą tarczę wokół siebie i redukuje ona obrażenia, a jak zejdą te obrażenia y, przypisane do tego czaru, to ona, tarcza wybucha bardzo mocno. Idźmy, pójdźmy, pójdźmy sobie jeszcze tam do tego ledge'u, biedne stwory. I w tym momencie mamy tak, Cast on Melee Kill, ten czar tutaj i on ma taką, taki end, prawda? Czyli Dual Strike end, on robi coś. Jeżeli weźmiemy sobie to, to to end znika, prawda? Dobijemy, to end się pojawia. I teraz zabijmy coś i zobaczycie, jaki jest efekt. Mamy sześćdziesiąt sześć procent na, e, szansy na to, że rzucę osłonę i rzucę klątwę. Ok, lecimy po jakieś stwory.
Widzicie? To była klątwa, o, która innych chyta po zabiciu stwora, a tu jest już Molten Shell. I co jest piękne w tym wszystkim? Nie tracimy w ogóle many na rzucenie tych czarów. Nie tracimy w ogóle many na rzucenie również osłony. Bardzo ważna sprawa, żebyście właśnie w taki sposób to montowali. Jednakże jest minus tego rozwiązania. Yy, tracimy praktycznie jeden slot na Cast on Melee Kill i jeden slot, czy dwa sloty na czary, które chcemy e, orzucić z automatu. Pokażę Wam jeszcze jedną ważną kwestię, który to jest taki podstawowy błąd każdego początkującego maniaka P O E, że w momencie, kiedy weźmiemy sobie mm, taki kamień, ja nie wiem, czy go tutaj będę miał, to się nazywa fork. Czyli to jest kamyk, który powoduje, że w momencie, kiedy coś trafimy, to w tym momencie się um, pocisk rozstraja. Jest trafienie i pocisk leci dalej. Bez tego forka, w tym momencie, kiedy trafimy, to w tym przypadku no, nie rozdwaja się, nie leci dalej nigdzie. Ja niestety go teraz nie, nie mam, ale powiem wam, o co chodzi. Słuchajcie, ta umiejętność Freezing Pulse, która przelatuje, ta, która przelatuje przez stwory, ja już wam pokażę na bardzo prostym przykładzie, weźmiemy sobie jakiegoś stworka. To ta umiejętność przelatuje przez stwory. Ona nie trafia, tak jak mówiłem, w nikogo. Weźmy sobie tu Freezing Pulse. O, nie mamy Freezing Pulse. Tu jest, no nie włączyłem, patrz. Nie jest Freezing Pulse. Po prostu nie znalazłem tego. Okej, musiałem to rozłączyć. Jeżeli weźmiemy sobie jakiegoś gościa, to widzicie, ten pocisk przelatuje przez niego. Więc musicie pamiętać, że pociski, które przelatują, nie triggerują czarów, nie triggerują umiejętności, które, mm, które po prostu mają w efekcie to, że coś musi trafić gdzieś. To musicie mieć na uwadze. No i na sam koniec pokażę Wam bardzo fajną sprawę, jak można zrobić Flickering Strike po, w połączeniu z mm, umiejętnościami Multi-Strike i, mm, i Melee Splash. Tu mamy Flickering Strike, tu mamy Multi-Strike i mamy Melee Splash. Ja Wam po, bez Multi-Strike'u pokażę, jak ta umiejętność działa. Zrobię ten taki przeskok, w którym trafiliśmy gościa. Podejdziemy. O, widzicie, jest taki teleport i zabicie gościa. Teleport, teleport. Teraz się cofnę.
I wrzucę tu multi-strike do tego gemu. To jest atak, to jest gem atak, melee, movement. Jeżeli mamy tu dwóch gości, kliknę, to on trzy razy wykonuje atak. To jest bardzo mocne. Co więcej, jest taka umiejętność Blood Rage, która powoduje, że za każdym razem, jak zabije przeciwnika, to dostaje takie freezing jakby mm, freezing charge. Jest tu tak mechanika takich charge, to jest power charge, freezing charge, e, frenzy charge, przepraszam. Ja już wam pokażę, o co chodzi. Zabijemy tego gościa, uruchomimy ten czar. Zabijemy gościa. Jak widzicie, tutaj lata taka kulka. Jest, są power charge, enduring charge i freezing charge. Te kulki można używać w niektórych umiejętnościach. Mm, na przykład na właśnie Flickering Strike. W opisie Flickering Strike'a będzie pisać, y, że jeżeli y, mamy Frenzy Charge, to możemy ten cały cooldown tej umiejętności zresetować, poświęcając tą kulkę. Rozumiecie? W takim przypadku yy, włączymy sobie umiejętność do mordowania, nabijemy te kulki, uwaga, umiejętność, która daje nam te Freezing Charge. Zabijemy tych trzech gości po prostu tak normalnie. O, mamy tu trzy kulki. Idziemy do gości i używamy Flickering Strike'a, resetując jego cooldown. I to wygląda w taki sposób. I za każdym razem, jak zabiję gościa, to dostaję nowe. I to jest e, nowe Freezing Charge. I to jest takie perpetuum mobile, dopóki zabijacie stwory. Perpetuum mobile na sam koniec, jeżeli tylko zabijacie stwory, więc może nie dosłowne perpetuum mobile, ale mniej więcej tak to działa. Mam nadzieję, że wam rozjaśniłem mniej więcej te wszystkie rzeczy. Jeżeli chodzi o sam Molten Shell, to jest bardzo mocna umiejętność do obrony. No tutaj mamy ogień, spell A O E i duration. Jest dużo też support gemów, mm, które zwiększają A O E. Zwiększają efekt A O E, zmniejszają efekt również A O E, czyli tego efekt e, działania czaru. Zmniejszają pole działania czaru, dodając obrażenia na przykład. Ja w tym momencie nie posiadam pewnie takiego gemu, chociaż mam tu Concentrated Effect, jest to bardzo mocny czar, który, jak widzicie, e, zwiększa o sześćdziesiąt cztery procent e, obrażenia A O E, ale zmniejsza zasięg tego czaru trzydzieści procent. Więc fajnie, trzydzieści procent zmniejszony y, obszar, ale sześćdziesiąt cztery procent więcej obrażeń. Bardzo dużo konfiguracji działa na tym efekcie. Również mamy tutaj Increase Area of Effect. To jest mm, support gem, który zwiększa z kolei, tylko i wyłącznie zwiększa zasięg działania tego czaru, czyli jak na przykład Storm Call rzucimy, czyli taki obszarowy czar, po prostu jest po prostu jeszcze większy obszar i jest dub, dub. To jest bardzo ciekawie. Są również e, takie gemy jak Reduce Mana, czyli po prostu jest to support, podpinamy i w tym momencie na przykład aury, które nam zabierają bardzo dużo bardzo dużo many, to zmniejszamy, e, zuży-, zmniejszamy mm, po prostu ilość potrzebnej many. To jest bardzo dobre. W momencie, kiedy wrzucimy Reduce Mana, to możemy podpiąć tutaj nawet trzy aury i zmniejszyć do tych trzech aur potrzebną manę. Oczywiście, e, po zmianach, już które dawno zaszły, no to możliwość posiadania większej ilości aur jest bardzo ograniczona, więc dwie aury myślę, że można upchać i będziemy mogli jeszcze kastować bez problemu. Są również takie supporty, które po prostu na przykład zwiększają szybkość ataku, zwiększają szybkość wrzucania czarów. W tym przypadku jest to cast speed, bardzo ważne. Żebyście wiedzieli, są support gemy, które wysysają życie, wysysają manę, e, które na przykład, słuchajcie, są takie supporty jak Iron Will, które zmniejszają szybkość rzucania czarów, ale dodają cały modyfikator obrażeń z siły do czaru. Jest również taki czar jak Iron Grip. To są dwa czary, Iron Will i Iron Grip, które są bardzo ważne, ponieważ jeden jest do czarów, drugi jest do ataku. Czyli ten Iron Grip byśmy podpięli na przykład do łuków, które, e, przeważnie łuki biorą z Dexa obrażenia, a tutaj jeszcze przypniemy mu obrażenia, e, z siły. I to również cia-, e, e, to również działa na umiejętności typu Poison Arrow, które działają po prostu w, z czasem. Rzucamy strzałę, trafia strzała, zadając obrażenia, w tym momencie wybucha, zostawiając obłok trucizny i zadaje obrażenia, to również modyfikator siły do tego wchodzi. Więc have fun. Mam nadzieję, że wam troszkę rozjaśniłem. Mam też świadomość, że wam troszkę zamgliłem to wszystko, ale mam nadzieję, że wyciągniecie z tego filmu wszystko co najlepsze. Więc powodzenia w poe i na razie trzymajcie się.